Nowy kanał kamerzysty? Wszystko w tym filmie. Siema mordy, jestem Maciek i na samym początku chciałem cię mega poprosić, żebyś nie przewijał tego nigdzie, bo ten film jest super fajny. Mam taki zakład, że do wakacji muszę wbić pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, także mam nadzieję, że mi w tym pomożesz. Fajnie było, gdyby teraz osoba, która jest nowa na moim kanale, zasubskrybowała mój kanał, bo na pewno ci mordo nie zawiodę. Zostaw lajka, napisz w komentarzu kamuś, a ja co, lecimy z odcinkiem. Na początku trochę o tym, jakby ktoś właśnie nie wiedział, Push Barber wystąpił właśnie w wywiadzie do T V N-u. Sam Push Barber był tam bardzo zestresowany i redaktorka niszczyła go argumentami. Totalnie nie była w przyjazny sposób nastawiona do niego, ale to w sumie jestem w stanie zrozumieć. Link do całego wywiadu macie w opisie. A teraz przejdźmy do nowego kanału Kamusia. Nie wiem, czy wiecie, ale w dniu właśnie kiedy kamerzysta został usunięty kanał, zaczęło się pojawiać mnóstwo kanałów o nazwie Kamuś z takimi samymi awatarami. To jest bardziej teraz skierowane do tej młodszej widowni, bo wiem chyba, że starsi się na to za bardzo nie nabiorą. Wszystkie te kanały oczywiście, które powstały, są nieprawdziwe. To znaczy podszywają się właśnie pod kamerzystę. Jeden z nich ma tam około sześciu tysięcy subskrypcji, to jest naprawdę dużo, a, a filmy u nich na kanale mają właśnie ponad pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, albo nawet sto. Także bardzo dużo osób musiało się na to nabrać, tylko wam właśnie o tym tutaj mówię, żeby was poinformować. Zdaję sobie sprawę, że większość widowni o tym już wiedziała, ale właśnie to było skierowane do tej właśnie młodszej. Także co mordo, to już był koniec tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie subskrypcję, bo chciałem właśnie do wakacji wbić pięćdziesiąt koła. Także co, ja spadam, elo, zostaw lajka.